Dzień dobry, witam Państwa, Dariusz Matecki. Jesteśmy w Stargardzie. Tam za mną, na środku ronda, jeszcze niecałe dwa lata temu stał pomnik. Pomnik najpierw, który się nazywał Wdzięczności, później nazywał się on Kolumną Zwycięstwa. Był to pomnik radziecki, pomnik komunistyczny, pomnik postawiony dla zbrodniarzy. Pomnik, na którym jeszcze kilkanaście lat temu widniały, widniała podobizna Stalina, jednego z największych zbrodniarzy komunistycznych. Dwa lata temu w wyniku ustawy Prawa i Sprawiedliwości ten pomnik został zlikwidowany. A tak, gdyby nie ta ustawa, prawdopodobnie stałby po prostu tutaj w najlepsze dalej, tak samo jak pomnik wdzięczności Armii Radzieckiej w Szczecinie. Kiedy ktoś mnie pyta, jakie są sukcesy takie naoczne rządu Prawa i Sprawiedliwości, to śmiało mogę powiedzieć o dekomunizacji. Setki ulic, setki, no może dziesiątki, setki pomników tego typu jak tutaj w Stargardzie zostało zlikwidowanych. Ale również, co bardzo istotne, ustawa dezubekizacyjna. Ustawa, o której politycy Platformy Obywatelskiej, politycy S L D no wielokrotnie wspominali, że trzeba ją zmienić i być może nawet ją całkowicie zlikwidować, czyli przywrócić emerytury funkcjonariuszom komunistycznym, ludziom, którzy łamali życiorysy Polakom, ludziom, którzy służyli obcemu mocarstwu, którzy służyli państwu komunistycznemu. W wyniku tej ustawy w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu miesięcy rząd zaoszczędził ponad miliard dwieście milionów złotych. E, najwyżej, taka naj, najwyższy pułap obniżenia emerytury tego działaczowi czy tam funkcjonariuszowi komunistycznemu to było osiemnaście tysięcy złotych. Co jeszcze przed, przed Prawem i Sprawiedliwością w ciągu najbliższych czterech lat? Na pewno pozbycie się złogów komunizmu, między innymi na uczelniach, między innymi w sądach, ale słynna ustawa e, dotycząca degradacji takich zbrodniarzy jak Wojciech Jaruzelski czy Czesław Kiszczak. Tego typu ludzie, nazywani do dzisiaj generałami, to jest w pewnym stopniu policzek dla wszystkich opozycjonistów e, czasów P R L, dla ludzi, którzy walczyli o wolną, niepodległą Polskę. Drodzy Państwo, liczę, że, e, liczę, że ta ustawa po prostu w ciągu tych czterech lat zostanie przeforsowana i, gen-, i słowo generał nigdy nie zostanie więcej użyte w kontekście Wojciecha Jaruzelskiego. Osoby, no, która ma tak naprawdę krew na rękach wielu, wielu Polaków, ludzi walczących o wolną, niepodległą Polskę, również polskich księży Kościoła katolickiego.